I'm happy that the first match was here, of course, for me. It's great uh, to come back, also if it's only for a couple of days. And yeah, of course, I'm happy that I won with my new team. And yeah, but it was great to come back to see old friends, and yeah, it was nice. They're playing a great season, uh, and uh, I'm there to, to help because they had problems with injuries. So for me it was a, was a good option to come with this medical joker to the team. And yeah, I try now to help them, but I think the, the team played a great season. Also today it was a great fight. We played really good, and yeah, so I'm happy.
Chcieliśmy się zrewanżować za tą pierwszą rundę. W Jastrzębiu wywalczyliśmy jeden punkt. Mogło to się całkiem inaczej skończyć, bo naprawdę troszeczkę szczęścia w końcówkach. Myślę, że nie ma żadnych problemów z motywacją. Można było to dzisiaj zobaczyć na, na boisku, bo walczyliśmy jak równy z równym. Naprawdę fajnie, fajnie to wyglądało, więc kibice na pewno są zadowoleni po tym meczu. Może nasi trochę, troszeczkę mniej, bo żaden punkt nie zostaje w Gdańsku. I nic, teraz jedziemy do Bydgoszczy, żeby tam przewieźć trzy punkty.
Czasami może się podobać, ale nie zawsze są przyznawane noty za ogólne wrażenie, za walkę. Troszeczkę szkoda rzeczywiście, że, że w pierwszego seta czy w trzeciego weszliśmy nie od początku. Szkoda końcówki czwartego seta. Tam też mieliśmy swoje szanse. Pomimo tego, że, mie- że mieliśmy dzisiaj dobre swoje momenty, przeciwnik wygrał trzy jeden. Myślę, że naprawdę prezentowali się bardzo dobrze.
My bardzo fajnie grali. Ja jestem bardzo zadowolony naszej drużyny. Wszyscy dawali sto procent. Oczywiście żal, bo dwa punkty tylko różnicy i byłby piąty set i tam już znowu nie wiadomo, co, co stało.
Czasem się mówi, że zwycięzców się nie sądzi. My dzisiaj zdobywamy trzy punkty, które są no, niesamowicie cenne dla nas, ale nasza gra na pewno pozostawiała wiele do życzenia. Wiele się nie zmieniło, jeśli chodzi o te sprawy pozasiatkarskie. Kilku zawodników, którzy wdarli się do tej ligi i są tutaj gwiazdami naszego zespołu, tak jak Salvador czy Lukas chociażby. To procentuje tym, że, że teraz bodajże jesteśmy na trzecim miejscu, że gramy o, o czwórkę i miejmy nadzieję, że będziemy grać o medale w playoffach.